Turyści mogą wjechać do Korei Północnej wyłącznie z Chin lub rzadziej z Rosji, co sprawia, że podróż do kraju wymaga planowania przez konkretne trasy graniczne. Każdy gość otrzymuje przewodnika pełniącego funkcję strażnika, który towarzyszy mu nieprzerwanie i kontroluje każdy krok podczas wizyty. Samodzielne spacery poza terenem hotelu są zakazane, a opuszczenie wyznaczonej trasy grozi natychmiastową interwencją służb i ostrzeżeniami. Telefony satelitarne, odbiorniki GPS i laptopy bywają konfiskowane lub szczegółowo sprawdzane przy przekraczaniu granicy, by ograniczyć niezależną komunikację. Książki religijne, takie jak Biblia, są absolutnie zabronione i mogą stać się powodem do aresztowania lub odmowy wjazdu dla posiadacza. Obywatele Stanów Zjednoczonych mają formalny zakaz wjazdu od roku 2017, po znanej sprawie jednego z odwiedzających. Paszport i wiza bywają zabierane przez przewodników i oddawane dopiero przy wyjeździe, co ogranicza swobodę przemieszczania i prywatność gości. Każdy bagaż jest gruntownie przeszukiwany przez służby graniczne, które kontrolują zawartość i eliminują niedozwolone przedmioty zgodnie z regulaminem. Aparaty fotograficzne są sprawdzane przed wjazdem, a niektóre obiektywy lub karty pamięci mogą zostać zatrzymane z powodów bezpieczeństwa. Turysta musi podpisać regulamin zachowania, a złamanie jego postanowień może prowadzić do zatrzymania, grzywny lub kary pozbawienia wolności. Najczęściej odwiedzający nocują w hotelu Yanggakdo, który stał się symbolem gościnności przygotowanej specjalnie pod przybyłych cudzoziemców. Hotel Yanggakdo stoi na wyspie, co w praktyce uniemożliwia samodzielne opuszczenie obiektu bez eskorty i chroni go przed nieautoryzowanym ruchem. Na piątym piętrze hotelu znajdują się pomieszczenia kontrolne, oficjalnie zamknięte dla gości, co wzmacnia poczucie nadzoru personelu administracyjnego. Pokoje w wybranych hotelach posiadają podsłuchy oraz ukryte kamery, dlatego prywatność gości jest często iluzoryczna i stale monitorowana. Choć sieć energetyczna bywa niestabilna, w hotelach propagandowe kanały telewizyjne pozostają zazwyczaj włączone jako element informacyjny. Restauracje hotelowe serwują potrawy o wyraźnie wyższym standardzie niż przeciętne posiłki dostępne dla zwykłych mieszkańców, co ma wymiar pokazowy. W hotelowych sklepach i barach dostępne jest popularne piwo Taedonggang oraz inne towary skierowane do zagranicznych gości i oficjalnych delegacji.
Zdarza się, że turyści są zatrzymywani w hotelu podczas defilad lub istotnych wydarzeń państwowych, co ma na celu kontrolę kontaktów i obserwacji. Basen, kręgielnia i inne rozrywki w hotelach pełnią funkcję pokazówek, mających wywołać wrażenie nowoczesności wobec odwiedzających. Personel hotelowy zna jedynie oficjalne narracje i udziela tylko przygotowanych odpowiedzi, dlatego szczere rozmowy z gośćmi są rzadkością. Turyści oglądają starannie wyselekcjonowane miejsca, głównie w stolicy, co ma w założeniu zaprezentować określony obraz kraju odwiedzającym. Każdy krok turysty podczas zwiedzania jest nadzorowany przez przewodnika, który trzyma się blisko i ogranicza możliwość swobodnego ruchu. Fotografowanie żołnierzy, ruin, zatroskanych osób lub ujęć ukazujących biedę jest surowo zabronione i może sprowadzić poważne konsekwencje. Zdjęcia pomników przywódców muszą obejmować pełne sylwetki, a kadrowanie w sposób niepełny jest traktowane jako brak należytego szacunku. Obowiązkiem gości jest składanie kwiatów pod pomnikami, co ma charakter rytuału obowiązkowego i potwierdza oficjalny szacunek wobec symboli państwa. Turyści oglądają luksusowe sklepy z towarami, które dla zwykłych obywateli pozostają niedostępne, co podkreśla skalę nierówności ekonomicznych. Program wycieczki obowiązkowo obejmuje muzea poświęcone zwycięstwom kraju, gdzie narracje historyczne są prezentowane w wyselekcjonowanym świetle. W trasie bywają też pokazowe wsie, w których lokalni mieszkańcy odgrywają przygotowane role, by stworzyć teatralny obraz zadowolenia. W planie wycieczki często znajduje się wizyta w szkole, gdzie uczniowie recytują propagandowe wiersze przygotowane specjalnie pod gości. Turyści nie mają dostępu do prawdziwego życia codziennego mieszkańców, bo ich kontakt z lokalną społecznością jest starannie ograniczony. Przewodnicy sprawdzają zdjęcia w aparatach i na telefonach, a w razie potrzeby mogą żądać usunięcia ujęć uznanych za niedozwolone lub kompromitujące. Fotografowanie mostów, dworców czy obiektów infrastrukturalnych jest często zakazane, by ukryć faktyczny stan techniczny sieci transportowej. Robienie zdjęć mieszkańcom bez zgody opiekuna jest surowo zabronione i może skutkować natychmiastowymi sankcjami ze strony lokalnych władz. Każdy przewodnik ma obowiązek raportować zachowanie turystów wobec urzędników, co tworzy system wzajemnej kontroli nad odwiedzającymi.
Władze obawiają się, że zdjęcia ukazujące biedę trafią do internetu i obnażą rzeczywistość, dlatego rygor fotografowania jest niezwykle surowy. Turyści częściej jedzą w specjalnych restauracjach, gdzie stoły uginają się od potraw przygotowanych z myślą o efektowności i wygodzie gości. Mięso pojawia się na talerzach często, choć w powszechnej codzienności mieszkańców stanowi rarytas, co podkreśla dychotomię dostępów do żywności. Obfite serwowanie alkoholu ma działanie rozluźniające i bywa używane, aby turyści czuli się swobodniej i byli bardziej ekspresyjni na przyjęciach. Wycieczki czasami obejmują koncerty zespołu Moranbong lub podobne widowiska, które mają ukazać wyselekcjonowany obraz kultury scenicznej. W programach bywają wizyty w parku rozrywki stolicy, gdzie atrakcje mają za zadanie podkreślić nowoczesny charakter wybranych obszarów. Nawet drobne przewinienie, na przykład pozostawienie druku propagandowego na ziemi, może skończyć się zatrzymaniem i karą więzienia. Sprawa Otto Warmbiera przypomina, że za zabranie plakatu propaganda można zostać skazanym na 15 lat obozu pracy, co ma wymiar odstraszający. Turysta, który publicznie krytykuje strukturę władzy, wystawia się na niebezpieczeństwo najcięższych kar, łącznie z odizolowaniem i deportacją. Przewodnicy powtarzają często, że to, co widzisz, musisz relacjonować według ich instrukcji, by ujednolicić przekazy o kraju na zewnątrz. Każda wizyta kończy się szczegółową kontrolą bagażu i rutynową inspekcją na granicy, podczas której konfiskowane są niedozwolone przedmioty. Turystyka stanowi dla kraju sposób na zarobek twardą walutą i źródło dewiz potrzebnych do finansowania wybranych projektów państwowych. Rocznie kraj odwiedza zaledwie kilka tysięcy cudzoziemców, co sprawia, że turyści są rzadkim i starannie zarządzanym zasobem wizualnym.